Witam serdecznie. Często na grupach Facebooka pojawiają się tematy z wynagrodzeniem kierowców w transporcie drogowym. W dzisiejszym odcinku na temat, czy warto rozliczać kierowcę w oparciu o przejechane kilometry lub procentową wartość frachtu. Asystent Piotr, sztuczna inteligencja, wyjaśni Wam, co w tej kwestii mówią przepisy prawa. Zapraszam do drugiej części filmu.
Witam Państwa oraz Ciebie, Marku. Bardzo chętnie odpowiem na Twoje pytanie. Mam nadzieję, że moja odpowiedź dla wielu Państwa będzie przydatną informacją. Rozliczanie kierowcy w oparciu o przejechane kilometry lub procentową wartość frachtu jest niezgodne z przepisami unijnymi i krajowymi. Artykuł dziesiąty rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden z dwa tysiące szóstego roku Wspólnoty Europejskiej zabrania wypłacania kierowcom składników wynagrodzenia, które wynikają z przebytej odległości i lub rodzaju przewożonych rzeczy, jeżeli mogą one zagrażać bezpieczeństwu drogowemu lub zachęcać do naruszeń tego rozporządzenia. Uzależnienie wynagrodzenia od przebytej odległości lub ilości przewożonych rzeczy to bardzo poważne naruszenie typu B N P. Jeżeli w świetle tej metody przewoźnik rozlicza swoich kierowców, wobec takiego przewoźnika może być wszczęte postępowanie dotyczące dobrej reputacji, co może skutkować utratą zezwolenia lub licencji na wykonywanie przewoźnika drogowego.
Wynagrodzenie kierowcy w transporcie drogowym jest ważnym elementem motywacji i lojalności pracowników. Kierowca, który otrzymuje godziwą zapłatę za swoją pracę, jest bardziej skłonny do wykonywania swoich obowiązków profesjonalnie, rzetelnie i uczciwie. W innym odcinku zatytułowanym Wynagrodzenie kierowców w transporcie drogowym przedstawiłem system wynagrodzenia kierowców, ten sam system, który wprowadziłem, gdy zarządzałem firmą transportową. Przedstawiony system wynagrodzenia kierowców spotkał się z uznaniem nie tylko podległych mnie kierowców, ale również przez widownię, która oglądała ten film. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Link do filmu w opisie. Jeśli interesują Cię zagadnienia dotyczące prowadzenia firmy transportowej, To zapraszam do oglądania filmów na moim kanale. Tam znajdziesz wiele cennych informacji, opinii i porad na temat branży transportowej. Dowiesz się, jak usprawnić swoją firmę, jak zarządzać zespołem, gdzie pozyskiwać zlecenia. Zapraszam do obserwacji kanału oraz grupy na Facebooku Poradnik Przewoźnika. Do zobaczenia.